Yo, siemanko, z tej strony Oliwier i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie na tym kanale łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Sorry, <coughs> jak będę trochę coś mówił tak niewyraźne, ale jestem chory, więc przepraszam z góry za to. Więc wpadajcie jeszcze na kanał Paweł kropka P L trzy dwa jeden. Tam nagrywałem filmik z moim kolegą. Tu jeszcze nie oglądałem. Myślałem, że on wypadnie przez okno. To oglądałem, widziałam to. <laughs> Ja cię, jak wam powiem, mam trzy życia, jeszcze mi dwa zostały, a jak coś, jak wszystkie trzy życia, no już dwa wymarnuję, to zrobię coś szalonego. Zobaczycie sami. Muszę coś wam powiedzieć. Chciałem już usunąć ten kanał, bo każdy z mojej klasy się śmiał ze mnie. I chciałem usunąć normalnie koleżanki i koledzy. I usunąłem już dwa filmy, ale się powstrzymałem.
Nie, no co to? No co już się rozbudził?
Moja mama jest przy mnie. Przywitaj się, mama.
Hello, hello, hello. Ej, Oliwier, jak ty się czujesz?
Kaszel nadal. <coughs> Mówiłem, że jestem chory. Teraz oceniam śmieszne filmiki.
Aha. No, to, to wiesz. Wiesz, co masz zawsze mówić.
No.
Sex bomb, sex bomb.
<coughs>
You're my sex bomb. Baby, I can
Jakiś Rosjanin. <laughs> Ja ciebie. Co tam mówi, nie wiem, co on tam mówi. Jeszcze ostatnie życie mi zostało. Muszę je zachować, żebym nie zrobił tego całego szalonego. Jak wiecie, nagram drugą część z tego. I zobaczę, będzie pewnie to dziesięć sekund to trwało albo więcej, nie wiem ile. I nagram, co zrobię. Piastu naprawdę. Co za sensacja.
Ten wjedzie i nie wyjedzie. Przecież to pewne było. Sorry, jak nie jest niewyraźnie, ale czasami było tak nagrywane.
Я боюсь!
Co on robi?
Нет.
Блять. Да с ними? Как вы отсюда прыгать, я поняла? Как? Я тебя убила!
Jo.
Если я ей звонила, блядь.
<laughs> Jo. Dobra. Zaśmiałem się trzeci raz i zrobię. <laughs> Zrobię to, co miałem zrobić. Oczywiście zobaczycie to w następnym odcinku.
Нет.
<laughs> Kto widział psa, który jeździ tramwajem czy autem, czy autobusem, co to jest? Autobus to jest jakiś dziwny. Ale zawali. Ale się przechyli. Ja ciebie. Dobrze, że mnie... Ja ciebie.
Давай! Два, три. И побежали! Давай, родной, давай!
Ja.
Санек! Ты живой?
Dzwońcie po strażaka sama. Was uratuje. Da, nie, wywali błotniki. Wywali błotniki. Albo urwie lina. <coughs> Przychyli się to.
Co się stało w tym aucie? Jak wiecie, zostawcie w komentarzu.
Все,
Napiszcie w komentarzu. Co tu jest?
Уральчик, молодец.
Rosyjski.
А Саня, он-то полностью, полный привод, а Саня только зад. Не работает передача.
Co tu jest? Parówka. To. Czuję, że to niezła impreza. Już tu tańczę. Ale przyjrzyjcie się. Super bohater! Jo.
Скажите, пожалуйста, какая вам больше всего нравится музыка?
Музыка рок-н-ролл.
Skubany, ale beat podaje. A, jak będzie dwieście subskrypcji na moim kanale i na P W P L, nagrywam moją własną piosenkę.
Танцевать. Танцуйте.
Потанцевать давайте.
Normalnie taki beat. Widać, że brałem lekcję tańca.
Всем привет! В этом видео я вас научу правильной йоге. Правильной. Итак, берем нашу ногу. Можно левую, можно правую. У меня там детей режут, не переживаю. Не переживайте. Это тоже их йоги учат. Не знаю, у них не получается именно сильно нагибать ноги. Но у вас все получится. Берем такие вот ногу. Так.
Więc ja to zatrzymuję i widzimy się w następnym, w następnej części.
Это очень просто, очень легко, как бы, и делается все очень быстро.